Cześć, witam was w filmie, zapewne wiecie już jakim, ponieważ dzisiaj opowiem wam trochę o pielęgnicach, ale nie wszystkich, bo by mi dnia nie starczyło, żeby opisać wszystkie. Lecz przedstawię wam te najbardziej ikoniczne i najciekawsze z tej rodziny. Ryby pielęgnicowate cechują się zupełnie innym podejściem do narybku niż większość ryb. Dajmy na przykład mieczyki czy neony. Są to kanibale, to znaczy, że zjadają one swój narybek. U pielęgnic jest jednak inaczej. Są one bardzo opiekuńcze i w obronie młodych potrafią zaatakować rybę nawet 4 razy większą od nich. Niektóre gatunki mają cechy zaczerpnięte z ssaków. Dyskowiec, zwany także paletką, to bardzo wymagająca ryba, polecana jedynie doświadczonym akwarystom, więc jeżeli masz akwarium dopiero rok czy dwa, trzymaj się od nich z daleka. Ryby te posiadają setki, jak nie tysiące odmian i rozpoznanie ich nawet dla hodowców dyskowców może sprawiać problemy. W środowisku naturalnym jest nawet więcej odmian niż ryb naturalnie ubarwionych. Dyskowce żyją w stadach, lecz na czas okresu godowego odłączają się od nich i opiekują się narybkiem do czasu, kiedy ryby same uznają, że ich młode są na tyle silne, by dołączyć do stada większych osobników. Ryby te wykształciły specjalną wydzielinę, która, podobnie jak u ssaków, żywią się młode. Kolejnym znanym, jednak już dostępnym dla początkujących akwarystów gatunkiem jest nie kto inny jak pielęgniczka Ramireza. Ryby te osiągają najczęściej 5 cm długości i należy trzymać je w parach, ponieważ samiec Ramirezy może okazać się osobnikiem agresywnym dla innej ryby, a zwłaszcza innego samca. Ryba ta uwielbia chować się w zaroślach lub kokosie, więc jak chcecie trzymać się w akwarium, zakup kokosa to będzie obowiązek. Ryba tam także zazwyczaj składa ikrę. Jest jednak haczyk. Samiec, który pilnuje kokosa czy młodych, jest bardzo agresywny i może zabić rybę. I no ja miałem tak akurat z Phantomem Czarnym, więc teraz każdy w komentarzach pisze RIP Phantom. Udajmy się jednak teraz do Wielkich Rowów Afrykańskich, czyli trzech największych jezior świata. Malawi, Tanganika i Wiktoria. Ponad 80% populacji tych jezior stanowią pielęgnice, głównie pyszczaki, muszlowce i no po prostu masa pielęgnic. Jeden z rzadszych gatunków w jeziorze Malawi jest Champsochromis karel... coś tam. Nie no proszę, wymyśl jakąś polską nazwę dla tego gatunku.
Jest to jeden z największych pyszczaków, ponieważ osiąga on 35 cm długości. I tak, jest to drapieżnik, który żywi się roślinożercami, czyli praktycznie wszystkimi innymi rybami z tego jeziora. Jest on bardzo agresywny, nawet powiedziałbym, że jest agresywniejszy od pielęgnic pawiookich. Ale ich chyba nie muszę nikomu przedstawiać, ale jeżeli chcecie, to na kanale macie film o nich. Przy rybach z Malawi warto zauważyć, że nie wolno ich trzymać z roślinami, bo je po prostu zjedzą. Akwarium powinno zawierać piasek, wodę, dwa bardzo mocne filtry oraz dużo skał i kamieni. A więc teraz podaję wam przykłady najbardziej rozpoznawalnych gatunków pielęgnic, ale to nie są wszystkie, więc oglądajcie resztę tego filmu, który będzie zestawieniem niektórych ryb z tej rodziny.
Death surrounds my heartbeat slowing down. I won't take this world's abuse. I won't give up, I refuse. This is how it feels when you're bent and broken. This is how it feels when your dignity's stolen. And everything you love is leaving. You hold on to what you believe in.
The last thing I heard was you whispering goodbye. And then I heard you fly.
No!